Jest ze mną Paweł z zespołu Lider Taxi, bramkarz zespołu, który dzisiaj no, miał ciężkie starcie z B N P Paribas dwa do zera, e, wygrali rywale. No, mecz nie po waszej myśli, ale jakbyś to twoimi oczami, jak to wyglądało ten mecz?
No, wyrównany bardzo był mecz, bardzo dobrze grali w obronie e, przeciwnicy. Mieliśmy pecha, troszkę, bo słupki, poprzeczki były też tam. No i była jedna taka sytuacja, co nam się wydaje, że wpadło, bo sędzia mi się wydaje, że był źle ustawiony, no ale nie zaliczył nam i graliśmy dalej, no i później na dwa zero straciliśmy, no i już się poddaliśmy do końca. Tak mi się wydaje.
Czyli krótko mówiąc, wynik troszkę niesprawiedliwy.
Tak, niesprawiedliwy. Moim zdaniem.
Czy w poprzednich meczach też było trochę pecha, czy wyglądało to inaczej, czy jednak też y, i te sędziowskie decyzje nie były na waszą korzyść? Jak to wyglądało?
Nie był na naszą korzyść nawet, można powiedzieć. Ostatnio też przegraliśmy pięć jeden, jak dobrze pamiętam, z Poli-, Polite-, Politechniką Śląską.
Mhm.
No i bardzo dobrze ustawiali się w obronie i bardzo mieli dobrego napastnika, który strzelał na bramki i przegraliśmy pięć jeden, to, to słabo zagraliśmy.
Zauważyłem, że bardzo często instruujesz swoich zawodników podczas meczu. Jak oni na to reagują? Denerwuje ich to, czy motywuje? Jak to wygląda?
Nie no, chyba motywuje, no podpowiedzi mi się wydaje, że są zawsze ważne, jak się ustawić, co i jak.
Mhm. To jest twój drugi sezon, tak samo jak twojego zespołu. Jak wam się w ogóle tutaj gra?
Bardzo fajnie, fajna atmosfera, wszystko jest dobrze, super jest, naprawdę.
Przed wami teraz te takie łatwiejsze mecze, trudniejsze?
Mm, To znaczy chyba został ostatni, jak dobrze pamiętam, i później ma być, yy, z trzeciej A cztery i z trzeciej B cztery.
Mhm.
No mi, najważniejszy teraz jest mecz, skupić się i trzeba wygrać go, bo dwie porażki to źle wygląda.
No i na pewno trochę regeneracji, odpoczynku się przyda. Dzięki bardzo za, za rozmowę i życzę powodzenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Dzięki.